Tragedia rodziny Wiśniewskich. Część czwarta. Opowieść Antoniego Grudy. Sytuacja w rodzinie Wiśniewskich w końcu się ustabilizowała. Ojciec, ten bez ręki, odszedł w ciszy. Wkrótce potem zmarła i jego żona, kobieta, która przez całe życie dźwigała ból, wstyd i niesprawiedliwość. Po latach narodziły się wnuki. Gospodarstwo znów ożyło, choć w sercach ludzi pozostała rana, której czas nie potrafił zagoić. Z biegiem lat pamięć o tragedii zaczęła zanikać. W wiosce nikt już nie wspominał pożaru, zdrady ani rozlewu krwi. Tylko jeden wnuk, Tomasz, nie potrafił pogodzić się z milczeniem. Chciał zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy i dlaczego. Jako jedyny szukał grobów swoich wujów, a także próbował odnaleźć najstarszego z nich, to który wtedy uciekł i nigdy nie wrócił. Przeglądał stare księgi parafialne, rozmawiał ze starszymi ludźmi, odwiedzał archiwa. Pragnął odkryć prawdę o swoim dziadku i o tym, co stało się z rodzinnymi pamiątkami. Pewnego dnia poznał młodą kobietę, wnuczkę sąsiadów z lewej strony. Polubił ją, a z czasem między nimi zrodziło się uczucie. Spotykali się, spacerowali po polach, rozmawiali o dawnych czasach. Na jedną z randek dziewczyna przyszła w pięknym naszyjniku. Tomasz zamarł, na medalionie błyszczała wyraźna litera W. Po powrocie pobiegł do matki. Mamo! Zawołał. Widziałem naszyjnik babci, widziałem go u sąsiadki, a w ich domu wiszą nasze obrazy, te, które należały do dziadka. Matka pobladła i zamarła z wrażenia. Nie mów o tym, Tomaszu, wyszeptała. Zostaw to, proszę, nie chcę wracać do tamtych strasznych dni. Ale Tomasz nie potrafił milczeć. Poszedł do sąsiadów i zapytał wprost o naszyjnik. Sąsiad z lewej strony odparł spokojnie. Gdybym go wtedy nie zabrał, spłonąłby razem z domem, kiedy biłem się z sąsiadem z prawej strony. Uratowałem go. To nie była żadna bójka, odpowiedział Tomasz. To było morderstwo. Morderstwo, którego wy się dopuściliście. Zamordowaliście moją rodzinę. Uważaj, co mówisz, chłopcze, warknął tamten. Słowa te spadły jak kamień. Tomasz wrócił do domu roztrzęsiony. Matka, zmęczona życiem i wspomnieniami, próbowała go powstrzymać. Nie chcę kłótni, nie chcę nienawiści. Niech każdy niesie swoje brzemię. Ale Tomasz nie potrafił pogodzić się z niesprawiedliwością. Rozpętała się kłótnia między nim a jego bratem. Jeden chciał walczyć o odzyskanie pamiątek, drugi wolał milczeć i żyć spokojnie. Matka nie była w stanie ich pogodzić. Sprawa trafiła do sądu. Sędzia, ten sam, który przed laty próbował zaprowadzić porządek w wiosce, orzekł, że rzeczy należą teraz do sąsiadów z prawej i lewej strony, bo minęło już tyle lat, iż uznano je za ich własność. Morderstwo uznano za dawno przedawnione, a ponieważ nigdy nie odnaleziono ciał, stwierdzono, że formalnie zbrodni nie było. Tomasz stał w milczeniu, nie wierząc w to, co słyszy.
Wiśniewscy zawsze zgadzali się na wszystko, powiedział cicho. Ale to, że chcemy być w porządku, nie znaczy, że inni też będą wobec nas. W sali zapadła cisza. Sędzia spuścił wzrok, a sąsiedzi uśmiechali się pod nosem. I tak historia zatoczyła krąg, bo zło, jeśli się go nie nazwie po imieniu, nie znika. Zostaje w ziemi, w domach, w ludziach i tylko zmienia twarze. Ale to jeszcze nie koniec tej historii, bo dziś potomkowie rodziny Wiśniewskich znów idą do sądu. Tym razem w sprawie ziemi, którą ich przodek przyjął po tragedii, ziemi, o którą teraz ubiega się wnuk sąsiada z lewej strony. Historia zatoczyła pełne koło. A my, Polacy, wciąż żyjemy w jednej wiosce, tylko miedze zmieniły właścicieli. Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, zastanów się, ile takich wiosek, historii i krzywd wciąż jest wokół nas. Do usłyszenia w kolejnym materiale, tym razem o wiatrakach, sile wiatru i sile człowieka. Trzymajcie się dobrze. Antoni Gruda.